Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejną sobotę, w naszym kolejnym spotkaniu psalmowym. Dzisiaj psalm sto czterdziesty pierwszy. Posłuchajcie proszę tego psalmu i jak zawsze krótki komentarz. Brzmi on następująco. Psalm Dawidowy. Do Ciebie wołam, Panie, prędko mi dopomóż. Usłysz głos mój, gdy wołam do Ciebie. Niech moja modlitwa będzie stale przed Tobą jak kadzidło, wzniesienie rąk moich jak ofiara wieczorna. Postaw, Panie, straż moim ustom i wartę przy bramie warg moich. Mojego serca nie skłaniaj do złego słowa, do popełniania czynów niegodziwych, bym nigdy z ludźmi, co czynią nieprawość, nie jadł ich potraw wybornych. Niech sprawiedliwy mnie bije, to czyn miłości. Olejek występnego niech nigdy nie ozdabia mojej głowy. Nieustannie przeciwstawiam swą modlitwę ich złości. Popadli w moc skały ich sędziowie i usłyszeli, jak łagodne były moje słowa. Jak kamień młyński rozbija się o ziemię, tak rozrzucono ich kości nad czeluścią Szeolu. Do Ciebie bowiem, Panie mój, Panie, zwracam moje oczy, do Ciebie się uciekam. Ty nie gub mej duszy. Strzeż mnie od sidła, które zastawili na mnie, i od pułapek złoczyńców. Niechaj występni wpadną w swoje sieci, podczas gdy ja ujdę cało. Moi drodzy, yy, mamy dzisiaj bardzo ciekawy psalm, w którym jest, myślę, bardzo ważny wątek z takiej dziedziny dobrego duchowego rozumienia tego, co się z nami dzieje. Yy, I myślę, że bardzo warto się tej rzeczywistości troszeczkę przyjrzeć, dlatego że czasem popełniamy, myślę, duże błędy w patrzeniu na siebie bądź na innych właśnie w tym aspekcie. Już mówię, o, o jaki aspekt mi chodzi. Kochani, zauważcie w tym psalmie, oczywiście psalmista jak zazwyczaj znajduje się w jakiejś trudnej sytuacji, gdzie jest nękany, gdzie się modli o ratunek, gdzie prosi, żeby no, dniem i nocą Pan Bóg z nim był, gdzie jego modlitwa w bardzo pięknych obrazach tutaj opisywana jak kadzidło, jak ofiara wieczorna, jak wznoszenie rąk, wznosi się do Pana Boga. O co on przede wszystkim prosi? Otóż prosi o bardzo ciekawą rzecz. Prosi o to, żeby Pan Bóg go bronił, żeby nie poszedł w coś złego, żeby Pan Bóg go bronił, żeby on nie wszedł w jakieś nieprawe ścieżki, żeby nie popełniał niedobrych czynów, żeby nie mówił niegodziwych słów. Są bardzo ładne te słowa, kiedy on prosi: Panie, postaw straż przy moich ustach, wartę przy moich wargach. Jakby strzeż mnie, spraw, żebym jakby Ty mnie ustrzeż od tego, co się mnie próbuje, co się na mnie próbuje rzucić jako jakieś tam zło. I kochani, ja wiem, że w takim pierwszym odruchu oczywiście, no rozumiemy to w taki dosyć jasny sposób, tak? No, psalmista nie chce zgrzeszyć i prosi Pana Boga, żeby nie chciał grzeszyć. Tylko zauważcie, On mówi o tym wtedy, kiedy jest w jakimś ucisku, wtedy, kiedy doznaje jakiegoś cierpienia, kiedy coś złego mu się dzieje. I to jest, i to jest właśnie ten bardzo ważny moment. Otóż psalmista wie, że zupełnie inne są jego siły wtedy, kiedy byłby w świetnej kondycji takiej duchowo-życiowej i zupełnie inne są jego siły wtedy, kiedy byłby w sytuacji, w tym wypadku akurat jest, jakiegoś właśnie mocnego cierpienia, jakiegoś doświadczenia życiowego, jakichś złych ludzi, którzy mu próbują wyrządzić krzywdę i tak dalej. Otóż, kochani, to jest bardzo ważna duchowa prawda, że kiedy doznajemy ucisku, kiedy doznajemy cierpienia, szczególnie kiedy przez długi czas jesteśmy w jakimś cierpieniu, to, że tak powiem, nasza wytrwałość się osłabia. To nasza zdolność do trwania w dobru się kruszy. To może się okazać, że coś, co w normalnych warunkach, kiedy byłbyś silny, by cię jakby nie pociągnęło do zła, by cię nie skusiło, a właśnie wtedy, kiedy jesteś, że tak powiem, już naciągnięty, ta twoja struna jest naciągnięta przez to doświadczenie zła i cierpienia, to jakby wiesz, że twoja moc jest dużo, dużo mniejsza. Zobaczcie, to są takie słowa Pana Jezusa, które on mówił, że jakby duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Czyli można mieć takie przekonania, kurczę, no przecież ja nie chcę zła, przecież nie chcę go robić, przecież nie chcę go popełniać, a jednocześnie się okazuje, że właśnie jakieś doświadczenia, jakieś cierpienia, jakieś trudne sytuacje sprawiają, że to nasze wewnętrzne przekonanie, które tam ciągle jest jakoś dobre i mamy wysokie mniemanie o sobie, nagle się potem rozbija właśnie o to cierpienie. I kochani, bardzo ważne jest, żeby w patrzeniu na siebie, żeby we właściwym ocenianiu siebie, na przykład przy spowiedzi, ale też w patrzeniu na innych, wziąć to pod uwagę. I uwaga, nie chodzi mi tu o taki prosty relatywizm, tak? Że skoro cierpię, skoro jest mi trudno, to znaczy, że mogę se pogrzeszyć. Bo gdybym nie był w takiej sytuacji, byłbym silniejszy, no a teraz w takiej sytuacji jestem, więc mogę grzeszyć. Nie. Tylko chodzi o to, żeby też zobaczyć sobie, że na przykład kiedy upadłem, kiedy upadam w jakimś cierpieniu, kiedy jest mi bardzo trudno, kiedy sobie nie radzę z jakąś rzeczywistością, to też inną wagę mają te moje grzechy. Po prostu one nie zawsze są jakby czystą zgodą na zło, w taki sposób, że chciałem popełnić zło, popełniłem je, no i, no i właśnie, no i to jest mój wybór. Nie, no czasem po prostu moja sytuacja tak mnie osłabiła, no że jakby nie byłem w stanie. Uwaga. I nie ma, nie ma, nie ma to być samo usprawiedliwienie, tylko zobaczcie, co robi psalmista. On właśnie dlatego, że wie, że jest w takiej sytuacji, to błaga Boga, jakby modli się wytrwale, dzień w dzień, żeby Pan Bóg go w tej sytuacji trzymał. On wie, że on sam się nie może trzymać, ale wie, że Pan Bóg może go trzymać. I teraz, kochani, jeżeli na przykład doświadczasz jakiegoś cierpienia i w tym cierpieniu właśnie jesteś słabszy, pojawia się więcej grzechów, nie wiem, więcej krzyków w tobie, więcej złych słów, narzekania, jakiegoś grzechu i tak dalej, i tak dalej, to pytanie jest takie, czy ty w tej sytuacji jednocześnie dajesz Panu Bogu rzeczywiście cały czas sygnał, ciągle trwasz na modlitwie, żeby On cię trzymał, bo jeżeli nie dajesz takiego czegoś, to sam się zgadzasz, żebyś upadł po prostu. Więc kochani, mówię, to nie chodzi o taki czysty relatywizm, że skoro jestem w trudniejszej sytuacji, to mogę sobie pogrzeszyć. Nie, chodzi o to, że wtedy właśnie trzeba zmobilizować siły modlitewne, żeby tak nie było. Uwaga, to samo jest tak samo w patrzeniu na drugiego człowieka. Że kiedy widzisz, że ktoś robi coś złego, ktoś jest jakoś, nie wiem, na przykład ma bardzo niedobre słowa, nie, którymi się posługuje, Zadaj sobie pytanie, w jakiej on jest sytuacji. I znowu nie po to, żeby teraz go tylko usprawiedliwić, tak? Aha, no on przeżywa coś trudnego, on sobie z tym nie radzi, więc mu wolno, nie? No nie, nie o to chodzi. Ale jednak jakby sposób patrzenia na tego człowieka, kiedy on na przykład doznaje jakiegoś cierpienia, no powinien wziąć pod uwagę w tym patrzeniu, no to, że właśnie, no że on nie jest w normalnej sytuacji. Znowu on po prostu potrzebuje modlitwy, żeby go, żeby go w tym trzymać. Kochani, ja myślę, że to jest taka rzecz subtelna, ale ona w ogóle jest ważna, szczególnie w tym kluczu tej modlitwy, która wtedy jest potrzebna. Kochani, bo łatwo sobie potem powiedzieć, no zgrzeszyłem i popełniłem różnego rodzaju zło, bo byłem w takiej sytuacji, nie? Jakby moje okoliczności mi nie pozwoliły. Albo na przykład, kochani, zobaczcie, Kościół na przykład mówi, żeby trwać w łasce uświęcającej, nie? Żeby się nie godzić na to, żeby kiedy nam się zdarzą grzechy, żeby w nich długo trwać, tylko żeby je od razu oddawać Panu Bogu w spowiedzi po to, żeby potem wrócić do łaski. Dlaczego? Dlatego, że kochani, kiedy jesteśmy w grzechu, to uwaga, kolejne grzechy też jest łatwiej popełnić. Zauważcie, że jak zazwyczaj już pogrzeszymy, nie? Jak coś się stanie, to potem, kiedy się zjawia kolejny grzech, to sobie mówimy, a to i tak już mogę, bo i tak już zgrzeszyłem, nie? To i tak już mogę, bo i tak przecież mam w plecy, no to dopóki się nie wyspowiadam, to i tak mogę sobie pogrzeszyć. Uwaga, to jest właśnie to. Twoja wola, twoja dusza, twoja wytrwałość zostają osłabione i dlatego jakby jest ci już dużo łatwiej y, zgodzić się na kolejne zło, na kolejne grzechy, na jakiś kolejny upadek. Dlatego, kochani, po pierwsze trzeba zauważyć właśnie, że jesteśmy w różnych stanach i mogą być nasze sytuacje, okoliczności tego, co się z nami dzieje, rzeczywiście różne i też inni obok nas też mogą być w różnych sytuacjach i w różnych stanach. I warto to umieć rozróżniać, nie traktować wszystkiego tak samo. Bo na przykład ktoś powie, ty to słuchaj, marnujesz wszelkie dobro, co masz, nie? Jak cokolwiek masz, to ty po prostu natychmiast to, że tak powiem, rozdajesz, przepijesz i w ogóle stracisz wszystko. Tylko kochani, taki prosty przykład. Zobaczcie, jak ktoś nosi wodę w pięknym naczyniu, w dobrym, szczelnym naczyniu, no to nosi to, na, to, tą wodę tak jak trzeba, nie? W pełni. Ale jak ktoś ma popękane naczynie, no to po prostu mu ta woda wycieka, nie? I teraz nie chodzi o to, żeby się burzyć, kurde, dlaczego on tę wodę rozlewa. Nie, chodzi o to, żeby coś zrobić, żeby przestała tam być dziura, nie? Żeby przestała być szczelina. Dlatego trzeba umieć zobaczyć, że dane naczynie, jak to mówi święty Paweł, nasze gliniane naczynia mogą być niedoskonałe, mogą być niepełne. I wtedy nie, nie chodzi o to, żeby się obrażać na to, że wylewamy wodę, tylko żeby zacząć zobaczyć, co <laughs> zrobić, żeby załatać tą dziurę. Kochani, to jest subtelne, ale to są takie ważne prawidła duchowego życia, żeby jakby nie takim cepem, że tak powiem, patrzeć na siebie i też na innych. Kochani, popatrzcie na ten psalm właśnie w taki sposób, nie? To jest psalmista, który jest w trudnej sytuacji i który nieustannie prosi Pana Boga o to, żeby go strzegł w tych sytuacjach, bo on wie, że sam sobie nie poradzi, bo on wie, że sam nie ma akurat w tym momencie wystarczających sił. I bardzo warto, moi drodzy, żebyśmy się też tak w taki sposób nauczyli patrzeć na to, co się z nami dzieje, na to, co się dzieje z naszymi bliskimi. Chyba tyle. Pomódlmy się proszę na koniec.
Nasz dobry Ojcze, postaw straż przy naszych ustach i wartę przy bramie naszych warg. Panie, prosimy Cię, strzeż nas, szczególnie wtedy, kiedy my doznajemy trudności, słabości, kiedy jesteśmy w jakimś cierpieniu, kiedy jesteśmy w jakimś dyskomforcie. Ojcze, Ty nas wtedy broń. Ojcze, proszę Cię, Ty sam bądź naszą warownią i spraw, żebyśmy uniknęli tego, co złe i nie wchodzili na ścieżkę nieprawych. Niech tak się stanie. Amen. Dajcie swoje czoła do błogosławieństwa. Niech Cię strzeże, niech Cię prowadzi, niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Widzimy się, mam nadzieję, w sensie słyszymy za tydzień w sobotę. I jedziemy z kolejnym psalmem. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do usłyszenia już niedługo. Dobrej nocy z Bogiem. Pa!